Cześć, tak jak mówiłam, zapraszamy Was na drugą część tego haulu lumpeksowego z wyjazdu. Także pierwsza rzecz to, słuchajcie, jest spódnica czarna, długa, z podszewką, z takimi oto długimi rozporkami. Nie wiem, nie przymierzałam jej jeszcze, nie wiem jak wygląda. Słuchajcie, to jest 100% bawełna. No taki ma jeden feller, bo nie ma kieszeni, ale jakoś to przeżyje. Ogólnie zamysł mi się podoba. Zobaczymy, jak ona będzie się prezentowała, ale tak jest spoko, mówię, czarna do wszystkiego. Mamy teraz spodenki krótkie, beżowe. Nie wiem, czy nie za krótkie, no ale jak przymierzę, to zobaczę, to jest ASOS. Tu jest dziesiątka, a tamto jaki rozmiar? Bo nie patrzyłam. Słuchajcie, to jest eseczka, no ale tu mamy gumę, także bez problemu tutaj się wciśniemy. Beżowe, ogólnie kolor bardzo ładny, podoba mi się. O, i lubię, słuchajcie, coś takiego jak z tyłu mamy na krzyż właśnie szlufki.
Na krzyż.
Mi się wydaje, że to dość ciekawie wygląda, tak?
To też mój kolor spodenek, oczywiście męskich. I tego typu, tylko lekko dłuższych, nie?
Też lubisz takie, no nie?
Ja lubię właśnie tak z te kieszenie wszyte, co nie?
No, tak, super. Tu mamy koszulkę, tak zgarnęłam, że tak powiem, przy samym wyjściu, bawełniana, w serek, ale no dla mojego męża to ona będzie za mała.
No, wcisnę się, nie przesadzaj.
Nie, no wciśniesz się, będziesz bardzo napięty, ale no, więc spróbuję ja w niej biegać.
<laughs> Kiedyś nosiłem takie koszulki.
Pier One, nie wiem co to jest za koszulka. Kiedyś nosiłeś serek i bardzo fajnie wyglądały, ja uważam.
Tak. I bardziej takie, tak.
Przy sobie. Mhm. To jest rozmiar L, słuchajcie. Także to chyba nie jest męska L-ka, no bo jakby była L-ka, to dla Ciebie by była dobra, no nie?
No, tak.
Chyba że to właśnie ten zamysł, że ma być bardziej obcisła.
Tak.
I tu według mnie jest 100% bawełny. Już lecimy, słuchajcie. Tak, 100% bawełny. Super, też materiał taki fajny, grubszy. Tu coś klasycznego, czyli szary sweterek, prążkowany. Na końcu mamy ściągacze. Na dole mamy jakiś ściągacz? Nie, jest na prosto, ale to znaczy to coś, co udaje ściągacz, tak? No bo też jest właśnie tak, tak, jest tak na prosto jak przy rękawach, dekolt w serek, także możemy nosić jako sweterek rozpięty, jako bluzeczkę.
Jest deczko takie, nie?
I już patrzę, bo sama nie wiem, czy tutaj sprawdzałam skład, powiem Wam. A, dobra, nie sprawdzałam, bo jest wycięty. I zobaczcie, u góry też jest wycięta metka, także nie wiadomo tak, dokładnie, co to jest.
Kogoś się uwierało.
Tu mamy teraz jeansową spódnicę mojej córki.
Wow.
Taka długa, długa.
A jaka podarta?
Taka podarta z każdej strony. Słuchajcie, góra, dół, tył.
A.
Mamy jeszcze takie wkliny.
To jak, aha, to zrobione jakby ze spodni.
Tak, jakby ze spodni dokładnie. I powiem Ci szczerze, no ale no to jest, myślałam, że może ktoś to przerabiał, ale mamy tutaj metkę oryginalną, wszytą.
Tak.
Pilot jakiś tam, dziesiątka. No i to jak to jeans, słuchajcie. Bawełna z elastanem, ale jeszcze, czy tu jest sens sprawdzać w ogóle? Chyba nie ma. Nie, tu jest metka.
Nie, metka jest. Myślałam, że wycięta.
Jest, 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 jest.
Nie, słuchajcie, na tej metce to nic nie ma. Ona jest cała zafarbowana na niebiesko. Okej.
Dobra, no co tam, jeans?
No na pewno jeans, no to bawełnę mamy, tak?
Tak.
Z elastanem. Nie wiem, czy ją zmuszę Oliwię do przymierzenia, zobaczymy. Teraz bluza. No słuchajcie, różowy to jest mój kolor i dodam, że to jest taki idealny różowy, który ja lubię, prawda?
Piękno. 2019 rok.
Super róż, świetna, niezniszczona. No to jest jakaś reklamowa bluza University, tak?
Tak.
Z kapturem, spoko, niezabarwiona. Mi tu nie przeszkadza, że ona jest jakaś reklamowa, bo jest w świetnym stanie i taka grubsza, naprawdę spoko. A, ale też nie patrzyłam składu, ciekawa jestem. A, ona jest fajnie szyta, słuchajcie, bo jest na okrągło. Nie mamy żadnego szwa po bokach, także jest tak, nie ma.
Nie ma?
Super. A, tu chyba jest u góry Gildan jakiś firma, no nieważne. To jest rozmiar L i szukamy składu. Może znajdę, no nie? 50% bawełny i 50% poliestru. Także taki w większości sieciówkowy skład, tak?
Wiadomo, no tak, bluza, nie?
Spoko. Mamy coś, co też córka stwierdziła, że powinnam to wziąć, bo ja to przeszłam obok tego obojętnie, no bo za dużo tu się dzieje na tej bluzce.
Obojętnie.
Ja myślę, że ja to przymierzę i poleci do mojej mamy.
Oj, oj, oj. O, wiesz, że to samo pomyślałem?
To samo pomyślałeś?
Tak.
No, ja też stwierdziłam, że oddam to mamie. No bo w sumie kolor jest i róż i tak dalej.
Ale jej to może się chyba podobać.
I jej się będzie podobało na pewno. Mamy takie duże guziki obszywane materiałem. Taki dość spory dekolt, prawda? I rękaw jest na pewno 3/4 i przemiła dziadzina. Powiem szczerze, naprawdę przemiła. To jest Mark & Spencer, czyli super firma. Powiem Wam, ja lubię z nich rzeczy, od nich rzeczy.
Nie ma lipy.
Nie ma lipy, dokładnie. Lecimy. To jest rozmiar 22. Ja już takich przeliczników to nie znam. I już tutaj, o słuchajcie, tu mamy kaszmiru 7, angory 7, poliamid 3, wiskoz.
W sumie nie za dużo tego kaszmiru,
No nie za dużo, ale to powoduje, że on jest taki miły. I wiskoza, słuchajcie.
ale widzisz 7, 7 i 7, tak, tego dobrego.
Reszta to wiskoza. Mamy, ale jest przemiły. Muszę Ci dać, żebyś go dotknął.
Daj, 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 daj.
Naprawdę jest przemilutki.
A rzeczywiście.
Taki milutki, że aż myślę, że będzie super w nim chodzić. Kolejna rzecz, kolejny sweterek w kolorze różowym.
<laughs> Jakie guziczki.
Tego już nikomu nie oddam.
Nie?
<laughs> Mamy guziczki takie kuleczki i to one są, to jest plastik?
Kuleczki.
Nie jestem pewna. No taki klasyczny swetereczek, okrągły pod szyją, prosty. Też jest Mark & Spencer kolekcja. Mamy szwy na swoim miejscu, co uwielbiam w takich rzeczach. O, zapasowy guziczek i już szukamy, co tu mamy za materiał, słuchajcie. Wiskoza 82 i reszta to poliamid, czyli spoko. Też bardzo ładny kolorek, żeby nie było kolejny róż. Tu się zastanawiam też, słuchajcie, nad wzorem, no bo Ja wzorów nie lubię, mimo że to jest w tym samym materiale, to nie przepadam za wzorami, ale przymierzę, zobaczę, jak to wygląda.
Mhm.
Też mi się raczej z moją mamą kojarzy, ale ona chyba się w to nie wciśnie.
Trochę tak. Może być problem.
Jak nie, to może twojej mamie oddamy, co?
O, prędzej pewnie tak.
Prawda? Ona też lubi różowy. I kolejny, słuchajcie, to jest Mark & Spencer, rozmiar 12, turecki dodam, sweterek.
Wow.
I patrzymy na skład. Tu też chyba wiskoza będzie, tak po dotyku. Słuchajcie, to jest pół na pół akryl z wiskozą. Także, ale nie jest źle, no jak już mamy wiskozę, czyli jest spoko. Rękawki też mamy w takie wzory. W sumie jest ładny. I ostatnia rzecz to taka prosta, duża koszulka, która w H&M-ie, na którą ostatnio patrzyłam. Oczywiście różowa, no nie?
No oczywiście.
<laughs> Nie wiem, jakiś taki był fart, że było dużo takich w dobrym stanie różowych rzeczy.
Po prostu t-shirt.
No ja równie dobrze mogłabym jakieś beżowe pobrać, ale nie było, tak?
Mhm.
Wednesday, jakoś tak. Marka, rozmiar M, relax t-shirt, prosty, duży, relaks.
Relaks.
Tylko się można w nich relaksować, słuchajcie. No i myślę, że to jest bawełna. Tak, stuprocentowa bawełna. Spoko, podoba mi się.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Przymierzamy. Zaczynamy od spódnicy. Słuchajcie, ma oto takie długie rozpory. Nie przejmujcie się, to są moje kapciuszki. Także fajnie. Długa, spoko, fajnie, że czarna, bo inna to by mnie nie interesowała.
Mhm.
Tak ona troszeczkę jest, jak to powiedzieć, jak taki, jak to mówi, prochowiec? Taki ten materiał jest, słychać go, no nie?
Tak, tak.
Ale super, no bo w sumie bawełna, tak? Także niczym nam nie przeszkadza. I ona jest bardzo długa, ale to, że ma te rozporki, to wygląda ciekawie, bo tak to byśmy mieli taki, wiecie, jakbyśmy założyli worek.
Fartuch taki, nie?
Tak, dokładnie. A te rozporki to dają takiego czegoś tej spódnicy, także spoko. Powiem Wam tak, myślałam, że będzie słabo z tym sweterkiem, że tak będzie bardzo poważnie wyglądał, ale według mnie nie. Według mnie wygląda dobrze. Tutaj mamy jeszcze ten wzór taki właśnie się powtarza, to co jest z przodu. No nie?
Mhm.
Spoko. Kolor jest ładny, przygaszony taki lekko różowy. Mi się podoba.
Jest okej.
No, a prawdę mówiąc, moja mamusia by się na pewno nie zmieściła, a twoja...
Na pewno nie. Na styk.
No. Dobra, lecimy dalej. Nie ma mikrofonu.
O, teraz masz.
<laughs> Szczerze mówiąc, nie podejrzewałam, że będzie fajnie wyglądał. Uważam, że wygląda interesująco. A może dlatego, że wystaje ta biała koszulka? Co ty myślisz?
No nie wiem. Już nie kombinuj, nie zdejmuj, ale jest okej.
No ja tak uważam. Ja tak uważam, że nie wygląda źle. Nie wiem, czy ja z nim będę chodzić.
Ale no to se... Tak jest.
Tak, nie, na pewno go oddam mojej mamie, ale nie, można by było go ograć bez problemu. Tylko że ja mam tyle rzeczy, że po co mam myśleć za dużo, jak to może polecić do mojej mamy.
Uhuhu.
Spoko. O, kieszoneczki ma. Nawet nie wiedziałam.
O, ciekawe, co tam będziesz nosić, ewentualnie.
Jeju, jakie słodkie. <laughs> Ja nic. <laughs> Dobra, lećmy dalej. A teraz ten słodki sweterek. Powiem Wam szczerze, tak zapiąć go na te guziczki, to by było słabo. Może oglądaliście stare filmy, jak buty zakładali, to mieli taki przyrząd, żeby tu zaczepić <laughs> i wyciągnąć, tak.
Tak?
To chyba tylko tak, bo ten jeden guziczek ja zapiłam, jak suszyłam i to miałam problem teraz go rozpiąć. Także ma przemalutkie dziurki i myślę, że raczej on zostaje jako rozpięty. Mój mikrofon trochę tutaj
Mhm. No ładny kolorek, co by nie było.
ładny, prawda? Mhm. Bardzo ładny.
Jasny róż.
Mam, a tu jeszcze są takie małe bufeczki, tak?
O, ho, ho.
Namarszczone jest. Ładnie wygląda.
Zakombinowane.
Podoba mi się. Mam na sobie teraz spódnicę córki. Dość długa, bardzo wysoki stan. Tak wygląda z tyłu. Nie no, spoko, dla młodych ekstra. Mi się ogólnie też podoba.
Mhm.
Ciekawie wygląda, prawda?
Mhm.
Bardzo ładna. Tu mamy troszeczkę takie przetarcia.
Przetarć. No, jest, nie myślałem, wiesz co, no tak jak leżała z boku, to o, słoneczko wyszło, jakie fajne kolory się zrobiły.
Mhm. Z przodu też. No nie, to tak sobie, no nie? No, także nie, uważam, że spoko, naprawdę.
No. No pewnie.
Będzie śmigała.
Oby.
Brzydki sweterek, kochanie? Aż tak?
O, dzięki
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> za podpowiedź.
Także ocena mojej córki. <laughs> Ja uważam, że spoko. No zobacz, z białym coś źle wygląda. No przecież szary to jest taki... Ja wiem, że może jaśniejszy by był lepszy, tak?
Tak, no kremowy, beżowy.
Jesteś za jasnym. Ale mi z włosami ciemniejszymi to uważam, że też pasuje taki kolor. Nie? Oceńcie to sami. Taki prosty, prążkowany sweterek.
Nie wiem, czy będzie go dobrze widać, bo jest akurat słoneczko wyszło i teraz się zrobiło niby widniej, a tak jest.
A gorzej? Taki tył, nie za długi.
O, teraz trochę się chowa. Dobra. Może teraz będzie widać bardziej go.
Ja uważam, że jest spoko.
O. I teraz nie kręć się, stań. Może będzie bardziej.
Aż tak się kręcę?
Nie, w ogóle. Nieraz próbuję coś nagrać, rękę, a ty i już nie ma.
Super cieplutka, naprawdę. Założyłam to od razu tak przyjemnie, bo tamten sweterek to chyba z wiskozą był, to od razu taki jest chłodek lekki. A przy tej bawełnianej spoko, podoba mi się. Tak jak mówiłam. Idziemy na włam. Na pewno by mnie nikt nie zauważył.
Na pewno, szczególnie ten kolor.
Okej. <laughs> Nie, no ładna, no bluza jak bluza, tak? No co to z bluzami? Ta jest długość też rękawów fajna i szerokość też, wielkość też taka jak dla mnie. Mi pasuje.
Okej.
Spodenki nie wiem, chyba trochę powinny być dłuższe, ale ogólnie mają super przepastne kieszenie. No kieszenie są dotąd.
A weź obróć się. Nie, długość jest akurat.
Dobra?
No oczywiście, że tak.
Mi się wydaje, że ja bym wolała jednak dłuższe. No, mogę woleć, no nie?
No to możesz mieć drugie, ale te są ok.
Nie, no nie, no wielkość jest też spoko. Może ja zarzucę od razu tą koszulkę czarną na to, zobaczymy, czy to jakoś do czegoś, czy do malowania włosów zostanie.
O, na przykład.
Na przykład.
Ja później ją założę. Przymierzę ją. Z ciekawości. A,
Nie, tutaj jest tak, za bardzo odstaje, więc to nie, to jest typowo krój męski, widzisz?
Mhm. Tak.
Tutaj mamy szeroko, pod pachami, także ty sobie ją później przymierzysz, no bo na pewno dla mnie to się nie kwalifikuje.
Dokładnie. Mhm.
I od razu zarzucę tą różową. Ja widziałam na jakiejś tam stronie, dziewczyna miała taką koszulkę i miała, właśnie wystawał jej, a pod spód miała założony biały long sleeve z długimi rękawami.
Tak. Weź mi przetłumacz.
Na sportowo. Long sleeve, czyli bluzka taka obcisła z długimi rękawami.
A, jasne.
I to tak fajnie rozjaśniało. I to mi się tam podobało. Ona jest taka długa. O to chodziło właśnie, żeby była taka długa. No ale tak wygląda bardzo słabo. Prawda? Jak piżama.
No tak, no ale to kwestia do czegoś tam. Tak.
Kwestia co z czym i jak, tak?
Mhm.
Czy ten kolor jest taki ładny? No ta i bluza jest najładniejsza. No.
Tak, ale nie jest zły. On jest troszeczkę taki bardziej jakby sprany, nie?
Tak, stonowany bardziej.
Tak, stonowany.
Okej, to na tyle w dzisiejszym filmiku. Dziękujemy za oglądanie. Dzięki, cześć.
Cześć.